Dobrze, Szanowni Państwo, bardzo serdecznie witamy na konferencji prasowej. Miał być dzisiaj z nami kandydat na prezydenta Torunia, pan Adrian Mucha, natomiast niestety obowiązki w ratuszu go zatrzymały, nie może być z nami, ale jesteśmy tutaj jako kandydaci Prawa i Sprawiedliwości do Rady Miasta Torunia. Jest z nami obecna radna pani Katarzyna Chłopecka i również kandydat na przyszłą kadencję Maciej Vogt i Tomasz Wiśniewski. Spotkaliśmy się tutaj właśnie w takim składzie, ponieważ jesteśmy osobami, które wywodzą się z różnych środowisk katolickich, osoby, które są mocno związane z Kościołem katolickim, z wiarą. Wyznajemy tradycyjne wartości, jesteśmy za rodziną, za życiem, no i chcemy tutaj pokazać, że katolicy też w Toruniu mają na kogo głosować. Temat, który dzisiaj zaproponowaliśmy na konferencję prasową, to jest temat finansowania in vitro z budżetu miasta, który jest tak, takowy właśnie planowany w budżecie. Natomiast my tutaj właśnie jako katolicy, jako osoby wierzące chcielibyśmy zaproponować zamiast finansowania in vitro, które też traktuje przedmiotowo człowieka jako, jako rzecz, którą chce się posiadać, finansowanie naprotechnologii, czyli naturalnej metody poczęcia. Chcemy, żeby rodziny też właśnie, które chciałyby skorzystać z takiej metody, miały możliwość dofinansowania, żeby miały takie wsparcie, żeby skorzystać właśnie z tej naturalnej metody leczenia płodności, niepłodności, jaką jest naprotechnologia. Oddaję głos panu Maciejowi Vogtowi w temacie in vitro.
Maciej Vogt. Szanowni Państwo, na wstępie chciałbym zaznaczyć, że metoda in vitro nie jest metodą leczenia, ponieważ zastosowanie takiej metody nie ukazuje nam przyczyny, ani też nie eliminuje jej, tak? Jeśli chodzi o, o, o metodę in vitro. Jako katolik, osoba przeciwna metodzie in vitro, uważam, że życie ludzkie powstaje w sposób naturalny, a ta metoda temu przeczy. Hmm. Ingeruje w Boży plan stworzenia człowieka, a także stwarza wiele dylematów prawnych, społecznych, takich jak segregacja zarodków, czy też ryzyko manipulacji genetycznych. Ja jako katolik, jako osoba wierząca chciałbym świadomie wesprzeć, też promować inne metody leczenia niepłodności, które są na bazie naturalnego poczęcia oraz te, które szanują ludzkie życie i godność. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję. Pani radna Katarzyna Chłopecka.
Dziękuję bardzo. Przede wszystkim chciałabym bardzo podziękować panu Tomaszowi Wiśniewskiemu i panu Maciejowi Vogt za to, że tak naprawdę oni są inicjatorami tej dzisiejszej konferencji, konferencji, która porusza bardzo ważną tematykę również dla mnie. I dziękuję im, jestem bardzo wdzięczna, że stają w obronie życia poczętego. Jak Państwo wiecie, ja w lipcu dwudziestego trzeciego roku wnioskowałam o wycofanie projektu uchwały o in vitro z posiedzenia Rady Miasta Torunia, bo uważam, że in vitro jest, jest to eksperyment na ludziach. My mamy taką terminologię, kliniki używają takiej terminologii jak zapłodnienie na szkle, transfer, dawstwo anonimowe, biorstwo anonimowe, banki komórek zarodków, produkcję, hodowlę zarodków, zamrażanie zarodków na, na okres dwudziestoletni, co jest jakby karygodne, uderza w godność ludzką i tak naprawdę nie rozumiem, dlaczego tak piękny moment dawania życia zamienia się na produkcję ludzi w laboratoriach. Już teraz w klinikach światowych są dostępne usługi, w których rodzice mogą sobie wybrać odpowiednią płeć, kolor włosów, kolor oczu i oczywiście stan zdrowia, a resztę zarodków eliminuje się albo zamraża. I to jest uwłaczające. Ja jako radna także wnioskowałam do prezydenta Rady Miasta Torunia o to, żeby rozpo-, urząd rozpoczął pracę nad uruchomieniem programu naturalnej prokreacji naprotechnologii. Naprotechnologia w odróżnieniu do in vitro nie jest tak kontrowersyjna. Polega ona na tym, na szczegółowej diagnostyce cyklu płodności kobiety, na leczeniu niepłodności oraz leczeniu innych chorób ginekologicznych. Jest to kompleksowe, holistyczne podejście czerpiące wiedzę z różnych dziedzin, jak ginekologii, chirurgii, endokrynologii czy nawet dietetyki. I to jest prawdziwym rozwiązaniem, a nie omijanie problemu.
A jak to się ma w przypadku do mężczyzn?
W naprotechnologii także jest badane nasienie mężczyzny pod kątem, czy może, czy może posiadać dzieci. I w związku z tymi wszystkimi aspektami moralnymi, etycznymi, medycznymi, bo pamiętajmy, że wskutek in vitro Jest zagrożenie dla życia i zdrowia dziecka, ale także dla zdrowia matki. Jesteśmy za tym, żeby nie było finansowania in vitro w ramach budżetu miasta Torunia, a optujemy natomiast za naprotechnologią. Dziękuję bardzo.
Dobrze, proszę Państwa, ja mam pierwsze takie pytanie do Państwa. Ja dzisiaj z, znalazłem osobę, która ma dziecko z in vitro, ośmioletnią córkę. I chciałbym zacytować, co mi powiedziała, żeby Państwo się do tego odnieśli. Bo jakby tutaj jest temat bardzo wrażliwy i myślałem, myślę, że po prostu oddanie głosu takiej osobie było adekwatne. I powiedziała tak. Jestem osobą wierzącą, miałam z tym pewien, miałam z tym pewien problem. To było podczas rozmowy tam. Ale dziecko to czysta miłość, a w miłości nie może być nic złego. Jak Państwo się odniosą do takich słów? Bo Państwo teraz chcą zabrać tą miłość rodzicom, które chcą mieć dzieci i Państwo wychodzą na osoby, które chcą pozbyć tej miłości, tych dzieci, które mogły mieć tą miłość do dziecka. I też przy, przypomnę statystyki, że naprotechnologia, nie wiem, miała skuteczność, nie wiem, dwadzieścia parę, parę dzieci, in vitro miała skuteczność dwadzieścia parę tysięcy. Więc różnica jest wielka. Więc jak Państwo się odniosą do tej statystyki i do tego cytatu osoby, która ma ośmioletnią zdrową córkę i mówi o miłości, mimo że jest osobą wierzącą, zdecydowała się na zabieg, jest z tego zadowolona i, był, i miała pomoc finansową od Państwa jeszcze zanim Państwo doszli do władzy.
Na początku chcę powiedzieć, że oczywiście każde, każde dziecko, każde życie jest cudem, jest darem, więc ma jakby pełnię, pełnię praw, jest w pełni człowiekiem, obywatelem. Tutaj myślę, że to jest sprawa jasna, że nikt z tym nie dyskutuje.
Nie no, przed chwilą usłyszeliśmy od pani radnej, że eksper- to jest eksperyment na ludziach, no więc to jest eksperyment.
My tutaj mówimy, my tu mówimy, my tu mówimy bardziej o tym, o sposobie, w jakim jest, jak jest przeprowadzany proces in vitro, że te dzieci są selekcjonowane i tak, żeby to dziecko, jedno z tych dzieci rzeczywiście się urodziło. No, zdarzają się sytuacje, że kilkoro tych dzieci jest abortowanych wcześniej. Chodzi nam o sam, sam moment, sam proces in vitro, natomiast sam,
Znaczy ja bym chciał tutaj Panu przerwać, ja bym chciał panu przerwać, bo Pan używa dzieci w, w terminologii zamiennej na zarodki, tak?
no ale dzieci, tak,
Bo, bo, jakby, bo, jakby, bo jakby jest lekarz, który dostał Nagrodę Nobla, stwierdzający, że komórki macierzyste zarodka różnią się od komórek człowieka. To jest rozwój tam po prostu biologiczny i tak dalej. Więc jakbym chciał tutaj rozróżnić terminologię, bo Pan mówi o, o, o czym? O, o trzydniowym zarodku?
mówimy, no to jest, to jest już, to już dziecko, tak? Ten zarodek to już jest życie
To już jest życie ludzkie.
Dobrze, to ja zadam pytanie, pytanie biologiczne.
ludzkie, jest dzieckiem.
Czy Państwo wiedzą, o czym Pani, Państwo mówią? Ile komórek ma trzydniowy zarodek?
Proszę Państwa, już w podręcznikach medycznych jest opisywane, że poczęcie, poczęcie życia to już jest.
Nie, nie, ale proszę Panią, proszę pytanie, czy Pani wie, ile trzydniowy zarodek ma komórek?
Proszę pana, już taki zarodek ma określone oczy, kolor oczu, ma wszystko określone, już wiadomo.
Nie. Nie. Trzydniowy zarodek? Po zapłodnieniu trzydniowy zarodek. Ja mówię teraz o trzydniowym zarodku. Nie.
Parodniowe zarodki bada się pod tym względem i tak in vitro.
Trzydniowy zarodek, proszę panią, ma sto pięćdziesiąt komórek. sto pięćdziesiąt komórek, to, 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 jest, to jest kółko zlepek komórek. Wie pani, ile ma e, mózg muchy komórek? sto tysięcy. Jest taka różnica. Więc wy mówicie, jakby, nie, jakby chciałbym wiedzieć, czy wiecie, o czym mówicie, bo mówicie bardzo wrażliwy temat.
Proszę pana,
To są kwestie biologiczne, etyczne. Jesteście politykami, powinniście być przygotowani do takiej konferencji, jeśli coś chcecie twierdzić. Czy jesteście na to przygotowani? Bo jakby byłoby fajnie porozmawiać, jeśli by kogoś, kogoś wzięli, bioetyka, który zna się na temacie i tutaj z nami porozmawiał, jeśli wy nie jesteście gotowi do takiej rozmowy.
proszę pana, uważam, że życie ludzkie od samego początku jest o wiele więcej warte, tak samo jak życie pana jest o wiele więcej warte niż wszystkie psy i koty, o które pan dba i które pan zabiega.
A pani słyszała o tym, co pani minister Leszczyna w ramach finansowania programu in vitro mówi? Ona daje możliwość pacjentom onkologicznym mrożenia komórek i w efekcie zarodków. I to też pani powie, że to są ludzie, jeżeli te zarodki będą parę lat czekały, aż na przykład kobieta czy mężczyzna wyzdrowieją.
Uważam, że to jest niehumanitarne i tak nie powinno się działać.
Aha.
I, i tak naprawdę powołanie jednego życia przez in vitro kosztuje kilka, kilka innych życia, kilka innych dzieci.
Dobrze, a teraz mam takie pytanie, takie czysto teoretyczne, bo ten argument był często poruszany w takich dyskusjach w innych krajach. Jeśli założymy, że poprzez zapłodnienie już tam jest dusza, to teraz Państwo wiedzą, że ten zlepek komórek kilkudniowych tego zarodka może rozdzielić się na dwa i będą bliźniaki jednojajowe, tak? Czyli co, ta dusza podzieliła się na dwie? Później, w bardzo rzadkich przypadkach, te zarodki, dwa, dwa osobne zarodki mogą się połączyć znowu w jedno, to jest tak zwana chimera, to jest wybryk natury tak zwany. I co, te dwie dusze połączyły się w jedną? Jak Państwo tutaj mają jaką logikę? Bo ja bym chciał się o to, to dowiedzieć, czy Państwo mają to przemyślane. Bo być może Państwo nie mają tego po prostu przemyślanego, bo są te, te debaty na ten temat, są nie od dzisiaj, nie od wczoraj, są przez dziesięciolecia. Bioetycy, filozofowie na tym debatują. Państwo, jeśli Państwo twierdzą, że Państwo mają jakiś światopogląd, to ja bym chciał, żeby Państwo mieli przygotowany ten światopogląd i mogli odpowiedzieć na takie pytanie, bo tutaj jest jakby kwestia bardzo wrażliwa dla osób, które chcą mieć dzieci. Więc nie chciałbym, żeby decyzje jakiekolwiek były podejmowane na zasadzie tylko kaprysu, że tak powiem brzydko. Jakby ja nie jestem przeciwny tutaj, żeby było też, jeśli ktoś chce korzystać z innej metody płodności, leczenia płodności, żeby na protechnologia była, jeśli in vitro będzie finansowana, protechnologia też, ale Państwo optują tutaj, żeby in vitro nie było. Na jakiej podstawie?
Chodzi nam, chodzi nam o to, żeby była możliwość dofinansowania dla rodzin, które tego chcą, skorzystania z metody leczenia niepłodności, jaką jest naprotechnologia.
A jaki to jest koszt?
Sprzeciwiamy się, sprzeciwiamy się temu, żeby samemu sposobowi przeprowadzania procedury in vitro. Chodzi po prostu o abortowanie tych, tych dzieci, tych embrionów, które, które są no w jakiś sposób, nie wiem, czy uszkodzone, czy, czy po prostu no jakoś niezgodne w jakiś sposób, tak? No bo
W tej, w tej debacie też jest, ja już nie pamiętam teraz, to chyba był, nie wiem, czy to był filozof, czy jakiś intelektualista, przeprowadził takie, to często w takich akademickich takich kręgach się przeprowadza taki eksperyment myślowy. Eksperyment myślowy polegał na tym, że jeśli w takiej klinice leczenia płodności wybuchł pożar i, i jest, jest się osobą, która w tym budynku jest i słyszy płacz małego dziecka, wchodzi do tego pomieszczenia, gdzie dziecko jest, ten budynek zaraz się zawali. I ma do wyboru uratowanie jednego tego dziecka, pięcioletniego powiedzmy dla przykładu, albo pięćdziesięciu tych zamrożonych, e, zapłodnionych komórek. To co, co powinien uratować? Bo to według Państwa logiki, to ratując pięćdziesiąt tysięcy komórek, ratuje pięćdziesiąt tysięcy dzieci, a tu dziewczynka zostawi, żeby się spaliła, bo to jest jedna osoba. Jaka tu jest logika? To jest, to, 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 to jest, to jest eksperyment myślowy. Nie wiem, czy Państwo o tym słyszeli. To bardzo słynny eksperyment myślowy i podający właśnie tutaj wątpliwość właśnie to, to, co Pan mówi, że to są dzieci. Nie, to jest pięćdziesięcioletnia dziewczynka, tam są komórki. Więc jakby czasami język jest ważny. Jak Państwo się odniosą do tego eksperymentu myślowego?
tutaj chcieliśmy powiedzieć na bazie, na bazie po prostu Torunia i tego finansowania tych, tych dwóch metod i chcemy.
Ja rozumiem, ja rozumiem, ale Państwo, państwo twierdzą, ale Państwo twierdzą, że, że in vitro jest okrutne eksperymentem na, na uwłaczającym godności ludzkiej.
No, a nie jest, a nie jest.
Ale Pani poda przykład, poda, poda argumenty, to Pani twierdzi.
Ale załóżmy, dobra, jest dziecko z in vitro, jest obarczone chorobami genetycznymi, wadami wrodzonymi.
Nie, nie, nie jest chorobami. Nie jest. Ja mam przykład. Ja mogę dać Pani telefon do tej pani, Pani porozmowia. Dziecko jest zdrowe, ośmioletnia dziewczynka.
Pani ma dzieci?
Nie mam, ale nie widzę związku.
No jest to związek, no bo to jednak jest chyba istotne.
Nie, to...
Jak pani mówi, y, jako osoba nieposiadająca dzieci, nie wiem, jakie pani ma w tej kwestii plany i to mnie nie interesuje, ale pani jako radna chce decydować o tym, o przyszłości ludzi. I tutaj mówi, jak, jaka metoda jest dobra. No to jest to związek.
Ale proszę sobie przeczytać badania i e, faktycznie dzieci są
Ale pani teoretyzuje wszystko.
Proszę, proszę, proszę wysłać nam te badania.
zagrożone.
Proszę nam wysłać te badania. My bardzo chętnie przeczytamy, bo ja, ja jestem za
Są ogólnodostępne.
A jaki byłby koszt finansowania tej naprotechnologii z budżetu miasta? I dla ilu osób by to było? Pytam, czy są takie dane.
To jest wszystko do ustalenia i obecnie na mój wniosek prezydent odpowiedział, że myślą o, o sfinansowaniu wizyt u naprotechnologa. Taka wizyta kosztuje trzysta złotych.
Czy Państwo tutaj w tym momencie, Państwa, Państwo trójka, przeciwstawia się temu, co pan Andrzej, Andrzej Duda zrobił, czyli podpisał program o in vitro, który chyba zdaje się w czerwcu ma ruszać. I tutaj pan prezydent, mimo pewnie jakichś swoich wątpliwości, zaakceptował ten program rządowy. Jak Państwo odnoszą się do decyzji pana prezydenta?
Przede wszystkim chciałem powiedzieć, że w Prawie i Sprawiedliwości są różne zdania na temat in vitro i naprotechnologii, natomiast my jesteśmy tutaj taką
No właśnie.
Dobrowolność.
grupą, grupą osób w Prawie i Sprawiedliwości, która chce wspierać naprotechnologię, która w tym momencie wspierana nie jest. I to jest tutaj nasz główny cel, żeby opowiedzieć o tym.
No bo to jest marnowanie pieniędzy, jeżeli skuteczność jest tak niska.
No dobrze, no ale to mogę podać na przykład Bydgoszcz w latach dwa tysiące dziewiętnasty do dwa tysiące dwudziestego drugiego zostały wydane blisko dwa miliony złotych, około pół tysiąca par skorzystało z tego programu, osiemdziesiąt trzy, osiemdziesiąt trzy dzieci się z tego urodziło. Takie, takie dane mam tutaj z Bydgoszczy. Takie to są mniej więcej koszty.
To i tak więcej niż naprotechnologii.
No są, naprotechnologia jest na pewno metodą dłuższą, jest metodą opartą, która w przyszłości może doprowadzić do, do płodności po prostu.
Znaczy ja zapytam może trochę o inne pytanie, bo to jest, oczywiście pana Mula nie mogło być, my to rozumiemy i tutaj jakby wiemy, że pan Mul jest zajęty. Czy pan Mul podpisuje się pod tym, co państwo dzisiaj mówią i państwo mają taką informację, że też jest przeciwny in vitro i też jest za naprotechnologią?
Tak, pan prezydent Adrian Mul jest, jest za naprotechnologią, zdecydowanie jest, jest za życiem, też jest katolikiem, otwarcie o tym, o tym mówi.
I przeciwko in vitro też. Jeszcze go to pytamy, ale chciałbym tak właśnie odnieść się, bo tutaj to w kampanii wyborczej dzisiaj jest ważne.
No wiadomo, że tutaj
Jeszcze chciałem powiedzieć jedną rzecz, że stając tutaj tak, wydaje mi się, że ustaliśmy przed taką ścianą, że my jako osoby tutaj nie możemy swoich tutaj poglądów wyjawić, powiedzieć, tak? Uważamy i chcemy promować to, co powiedziałem, chcemy promować leczenie niepłodności, które promuje ponadnaturalne poczęcie, tak? Oraz te, które jakby uszanują godność ludzką. I po to tutaj przyszliśmy. To są nasze poglądy jako katolicy, jako osoby wierzące, tak? I chcieliśmy to, chcieliśmy to jasno powiedzieć.
Nikt tego państwu nie zabiera.
Te zawiłości różne genetyczne, tak? Te wszystkie dylematy, o których też wspomniałem, są trudne do zrozumienia, tak? My nie jesteśmy specjalistami, ja na pewno nie jestem, ani koledzy, koleżanki, tak? Więc nie chciałbym tutaj od strony genetycznej podchodzić do tego tematu, podejść od strony moralnej, podejść co ja czuję, jak ja to widzę.
I to jest moje zdanie.
Nikt nie, znaczy jakby nikt, ja wręcz będę, jeśli program in vitro będzie tam z Urzędu Miasta finansowany, to ja bym nawet zachęcał Urząd Miasta, żeby też wybór był a propos naprotechnologii, mimo że są różne kontrowersje wobec jednego i drugiego programu, natomiast Państwo mówią, że Państwo chcą zamiast, czyli Państwo, i tutaj te słowa bardzo mocne Pani tutaj radnej były, że to są eksperymenty na ludziach, no to to jest już takie pójście trochę w, w innym kierunku i dlatego nasze pytania były.
Rozumiem, ale to co powiedziałem, świadomie chcemy promować metody leczenia niepłodności.
Nie?
Uważamy, że metoda in vitro nie załatwia sprawy, nie leczy niepłodności, tak?
Ale Państwo nie chcecie ich promować, wy je chcecie finansować z budżetu miasta.
Jeszcze jedna rzecz, to i teraz jeszcze jedna rzecz. Dlaczego tak mocno jest in vitro roz, rozdmuchane, czy tak rozreklamowane, tak? A, a naprotechnologia nie jest, tak? Jesteśmy w stanie tutaj powiedzieć kilka atutów czy argumentów, jak to Państwo ujęliście za in vitro, tak?
To mów, mów, no.
A, a żaden atut ani argument nie padł na, na, na protechnologię, tak? Koleżanka powiedziała też, na czym to polega, na odpowiedniej diagnozie, zbadaniu pacjentów, zobaczyć pod kątem czego jest ten problem, że nie może dojść do naturalnego poczęcia, tak? Nie robimy tego, idziemy jakimś taką skrótem gdzieś, próbujemy, próbujemy gdzieś,
Czy wie Pan, ja od razu Panu przerwę, ponieważ osoba, z którą dzisiaj rano rozmawiałem, pięć lat razem z partnerem się badali i szukali problemu. Nie znaleziono tego problemu i dopiero wtedy poszli w in vitro. Więc, to, więc, jakby, więc jakby tutaj założenie, że wszystkie pary, które z in vitro idą na skróty, jest może trochę przesadne, bo tak nie jest.
szanuję to jak najbardziej. Mhm.
Według mojego, według mojej rozmowy dzisiejszej, tutaj pojedynczej.
Okej, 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 ale, ale dobrze, no na dzień dzisiejszy nie idziemy na skróty, próbujemy jakiekolwiek inne metody naturalnego leczenia, tak? Próbujemy podejść do tej sprawy w ten sposób, ale gdyby ta metoda byłaby tak szeroko dostępna, to nie wiem, czy byśmy byli na, na tym etapie co teraz, że staramy się po prostu jakoś tutaj jeszcze temu zaradzić, tylko poszliśmy na skróty, to co powiedziałem. Druga rzecz, staramy się też pokazać te dylematy, to co, to, co się dzieje, tak, że jakaś segregacja jest zarodków, że jest, jest możliwe ryzyko manipulacji jakiejkolwiek genetycznej, to też koleżanka to powiedziała, tak?
To jest ta technologia CRISPR.
Staramy się pewnych rzeczy uniknąć już na przyszłość, bo jeszcze, da, bo jeszcze niedawno, jeszcze niedawno, jakiś czas temu były naprawdę rozmowy w zupełnie innym poziomie, nie podnosiliśmy tego, a już jesteśmy jakby postawieni w takim miejscu, że takie rozmowy muszą się pojawić, musimy pewnym ludziom albo środowiskom też pokazać, że to nie jest tak bezpieczne i to jest takie, nie wiem, fajne, oczywiste.
Technologia CRISPR już istnieje, tak, wiemy o tym. A jakie są niebezpieczeństwa in vitro?
Niebezpieczeństwa koleżanka powiedziała, tak? Niebezpieczeństwa
In vitro można przecież urodzić nie swoje dziecko.
A
to są takie,
Bywa, bywały takie,
Pani podało in vitro, że ma takie
Ale w szpitalu też, w
bywały takie
stwierdzenia?
to są
sytuacje.
szpitalu też, się, też czasami się odbiera nie swoje dziecko.
takie dylematy, tak, prawne czy, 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 czy etyczne, to, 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 to jak najbardziej.
Może, może mężczyzna zapłodnić ponad sto kobiet i tak też bywało.
E, To jest strasznie niebezpieczne.
Nie w przypadku par, proszę pani.
Znaczy restrykcje, restrykcje prawne na temat,
Ale była taka sytuacja i także w Polsce pani urodziła niepełnosprawną córeczkę Hanię. Okazało się, że to nie jest jej dziecko. Wydało się tylko i wyłącznie dlatego, że dziewczynka była niepełnosprawna.
czyli tam był błąd w, w klinice, tak?
Szukali, e, tak. Dziewczynka niestety umarła.
No jakby rozumiemy, znaczy ja powiem osobiście, ja rozumiem te obawy i myślę, że prawo musi stanąć tutaj na, na po prostu musi, prawo musi być odpowiednie, jak te kliniki mają działać, nie? To, to, to na pewno, nie?
Tak, i tak.
Tutaj to jakby musi być to wszystko przejrzyste, transparentne i odpowiednio z szacunkiem robione. To tutaj to jakby nie przeczy to samej metodzie, tylko, metodzie, tylko po prostu dbania o klinikę.
Tak, i, i, i wiele klinik, ale wiele klinik korzysta z tego, że są pewne nieunormowania prawne, tak?
Nie wiem.
I pewne rzeczy na dzień dzisiejszy mogą być wprowadzone i, i nikt jakby z tym nie ma żadnego problemu, tak? My chcemy tutaj przyjść i powiedzieć, jak uważamy, jak to wygląda od naszej strony moralnej i myślę, że tutaj jakby to, to nasze jawne stanowisko zostało pokazane i chcielibyśmy, że tak powiem, przy tym pozostać, nie wchodzić, nie zagłębiać się tutaj w jakieś genetyczne sprawy, bo nie jesteśmy specjalistami. Jeżeli Państwo szukacie odpowiedzi na takie zawiłe i dość laboratoryjne tematy, przyszliśmy tutaj powiedzieć, przyszedłem tu powiedzieć, przyszedłem, dobrze, nie, to nie są moje, nie, proszę Pani, przyszedłem tutaj i powiedziałem jasno.
No to nie możecie Państwo mówić o takich rzeczach, żebyśmy finansowali to z budżetu, jak nie jesteście specjalistami. Mamy wydawać publiczne pieniądze na wasze po prostu yy, dylematy?
Przyszedłem tutaj, bo chcę świadomie promować metody leczenia niepłodności. A to na początku, co powiedziałem, że in vitro dla mnie, czy dla wielu ludzi nie jest metodą leczenia niepłodności, tak? Ponieważ nie ukazuje problemu, dlaczego osoba dana jest niepłodna, ani też tego problemu nie eliminuje w żaden sposób. To nie mówmy tu o leczeniu, ok? Szukajmy alternatyw w sposobie tutaj, żebyśmy mogli tak podejść do tego, że to jest naturalne poczęcie. I to jest nasze jasne stanowisko.
Dobra, to może jeszcze ja takie krótkie pytanie. Dwa. Po pierwsze, czy myśleliście może o tym Państwo, żeby jakoś to podzielić, że z budżetu miasta mogło być finansowane i in vitro, i państwa, zaproponowana przez Państwa metoda? Drugie pytanie, czy nie myślicie, że tak skrajne, znaczy, bo można powiedzieć, że to jest skrajne, pogląd może odwrócić się przeciwko Wam w najbliższych wyborach? A trzecie takie spostrzeżenie, że w sumie to do Pani Radnej, że w sumie niepełnosprawne dzieci nie rodzą się tylko z in vitro, tylko normalnie też.
To ja odniosę się do pierwszego pytania. Powtórzę Pan jeszcze raz, bo...
Czy był jakiś, jakiś konsensus, że gdzieś można by finansować i tą metodę, i tą metodę, waszym zdaniem?
Aha. Tak, dlatego jesteśmy tutaj, żebyśmy jasno pokazali stanowisko, że chcielibyśmy, wiadomo, chcemy jak największą partycypację w środkach miejskich na to, żeby tutaj ta metoda leczenia na technologii się pojawiła. Stąd też nasz apel, bo gdyby nas tutaj nie było, to nie wiem, czy rozmawialiśmy by o jakiejkolwiek innej metodzie niż in vitro, dlatego stawiamy tutaj jakby też swoje e, sprawy i chcemy, żeby to wybrzmiało, żeby tutaj ktoś o tym w ogóle pomyślał i, i jakby tutaj tą, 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 tą część środków przeznaczył na to. E, a pana drugie pytanie? Odnośnie naszych skrajnych poglądów, tak?
Hmm, czy, czy, tak, tak, czy nie możesz, nie myślicie, że możecie to odwrócić przeciwko wam? No bo jest grono wyborców, które i tak na państwa zagłosuje, ale pewnie jest grono, które się gdzieś tutaj waha. A tak skrajny pogląd może zdecydowanie ich odrzucić.
Znaczy, znaczy my jakby swoich poglądów tutaj i, i informacji, które przekazaliśmy, się nie wstydzimy, to, to jakby tutaj nie, nie podlega żadnej dyskusji, ale też padło pytanie o to, co się dzieje, jeżeli się faktycznie dziecko z in vitro urodzi, tak? I myślę, że wszyscy mamy takie samo stanowisko, że my takich dzieci nie, no, nie traktujemy w jakikolwiek inny sposób, tak? One mają swoją godność, swoje prawa i wszelkie inne rzeczy, więc, więc tutaj jeżeli ktoś się zdecyduje na taki zabieg, to nie będziemy nikogo szykanować, czy, czy z jakimś chodzić i robić z tego jakichś, e, jakichkolwiek tutaj problemów.
No, nie uważa pan, że trochę, że, że jakby, znaczy te, teraz już ten program państwowy będzie, nie? Ale jeśli by tego programu, tego programu państwowego i nie, większość samorządów jednak nie, nie finansowała in vitro, nie uważa pan, że było takie wykluczenie osób biedniejszych z posiadania dzieci, bo nie miały finansowania in vitro? Że była to, można by rzec nawet bardzo mocno, była to pewien sposób jakaś taka finansowa eugenika, że po prostu tylko osoby bogatsze, czyli powiedzmy bardziej zdolne, mogły sobie zrobić zabieg in vitro, żeby mieć dzieci. No i w tym momencie takie wykluczenie, no jeśli już, jeśli już, jeśli już mamy nie mieć wykluczenia tutaj społecznego, no to mógłbym w ogóle zabronić prawnie in vitro, żeby nikt nie robił nawet z pieniędzmi, nie? To, to może, to, jeśli już chcemy tak być sprawiedliwi dla wszystkich, bo to nie jest chyba sprawiedliwe, że osoba, osoba, która nie może sobie pozwolić na zabieg medyczny, który jest bardzo drogi, nie ma dostępu do tego, bo państwo tego nie finansuje z powodu, z powodów ideologicznych, tutaj jak państwo przedstawiało te swoje poglądy, no to byłoby trochę, no to nie jest chyba fair, nie?
Znaczy, ja bym tutaj jakiejś sprawiedliwości nie mówił, bo zobaczmy, jak się, że tak powiem, ta sprawa cała zakończy i jaki będzie podział środków na in vitro, a na naprotechnologię, tak? Wtedy ja w tym momencie chciałbym, żeby te, te, te środki były tak dobrze, nie podzielone, tylko nie chcę.
Tylko że pan, tylko, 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 tylko cały czas jakby to jest sytuacja, mówimy o, meto- o dwóch metodach, o które nie są równo, równouprawnione. Owszem, ideologicznie dla państwa są, ale tu mówimy o metodzie, która, która, dzięki której urodziło się dwadzieścia parę tysięcy dzieci i metodzie, która urodziło się dwadzieścia, dwadzieścia parę dzieci. No to wie pan, no to skuteczność jest E, jakby, no nie można stawiać na wadze równomiernie te dwie metody. No tak jakby na czysty, na czysty rozum, no wie pan, no po prostu.
No tak, ale dlaczego mamy teraz wykluczyć te
Ja nie mówię, ja nie mówię, żeby, ja nie mówię, że takie,
Ja nie mówiłbym o
osoby, które...
ja nie mówię, że takie metody wyeliminować, tylko po prostu jakby jeśli finansowanie będzie większe na in vitro, a mniejsze na naprotechnologię, to właśnie temu, nie przeciwko ideologii, tylko po prostu na
jakiejkolwiek my tutaj,
Ja też mam w
rezultaty.
ale my tutaj nie chcemy mówić o skuteczności, chcemy mówić o
swoim środowisku osoby, które, które mają dzieci dzięki właśnie temu, że skorzystały z naprotechnologii, też są bardzo szczęśliwe. No i dlaczego one w tym momencie no, mają nie mieć tego dofinansowania, tak?
Super.
No my tutaj w tym momencie mówimy tak naprawdę też, też o pieniądzach, każdy gdzieś tam w swoim sumieniu wybiera.
Nie, no super.
My y, mówimy, że, opier- że opowiadamy się za naprotechnologią. Takie jest nasze stanowisko.
Okej.
Dziękuję.